W dzisiejszym filmiku pokażę, jak zrobić ścieg angielski, bardzo przydatny jako ściągacz, a także aby otrzymać grubszą, miękką dzianinę. Mam na imię Joanna i zapraszam do nauki ściegu angielskiego na maszynie dziewiarskiej dwupłytowej. Zaczynam od ustawienia dźwigni połowy przesuwu na literę P i na pozycję numer 5, która oznacza, że igły na obu płytach są naprzeciwko siebie. Następnie przy pomocy przesuwacza wysuwam do przodu co drugą igłę na górnej i na dolnej płycie. Igły z płyty dolnej dobieram tak, aby znalazły się pomiędzy igłami z płyty górnej. Obydwa wózki są ustawione na dzianie gładkie, a pokrętła wielkości oczek na 0. Przesuwam wózkiem dwa razy, aby igły ustawiły się w pozycji pracy. Przekładam włóczkę pomiędzy płytami w dół, wieszam na jej końcu spinacz bieliźniany albo zawiązuję ją na śrubie pod spodem. Przesuwając lekko wózkiem, nawlekam włóczkę i przesuwam wózek na lewą stronę. Pomiędzy igłami z obu płyt powstaje zygzak z włóczki. Wyjmuję najpierw drut z grzebienia i wysuwam go do góry pomiędzy płytami, tak aby jego zęby przeszły równomiernie pomiędzy zygzakiem. Następnie wsuwam drut w małe otworki na zębach grzebienia, tak aby zakręcony koniec druta dotykał i leżał na końcu grzebienia. Zawieszam niezbędne ciężarki na grzebieniu i zmieniam ustawienia wózka na obydwu płytach. Wózek górny ustawiam na literę C na dzianie okrężne. Na dolnym wózku przesuwam lewą dźwignię krzywki z 1 na 0, a wielkość oczek na 2 i przerabiam 3 rzędy. Ponownie zmieniam ustawienia na obydwu wózkach. Wózek górny ustawiam na ścieg angielski, przesuwając pokrętło z litery C na E. Wielkość oczek ustawiam odpowiednio dla grubości włóczki, w moim przypadku na numer 5. Na wózku dolnym lewą dźwignię krzywki cofam na 1, a wielkość oczek ustawiam również na cyfrę 5. W ten sposób wszystko jest gotowe, aby przerobić właściwą ilość rzędów dla robótki ściegiem angielskim. Wózek przechodząc z lewej do prawej utworzy ścieg zakładkowy, który spowoduje pogrubienie dzianiny i charakterystyczny wygląd ściegu angielskiego. A przechodząc z prawej do lewej będzie przerabiał wszystkie oczka. Dziękuję za obejrzenie pierwszego z wielu filmików poświęconym ściegom na maszynie dziewiarskiej dwupłytowej. Zapraszam do podzielenia się opinią pod filmikiem, a także do subskrypcji na kanale Maszyna Dziewiarska krok po kroku.